Tu mamy wejście do stajni i tu mamy boksy. Tak, tu jest boks Dżelki. Mm, tu był boks Amberzycy, ale on będzie oddany. Boks Amy też będzie oddany, ale ten boks to znacie. Tu boks dla Willow, trochę odświeżony. Tak, tu mamy sieczki, słomę znaczy się. Tu mamy małą stajnię, różne boksy w takim korytarzu, tylko tu ciemno. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Tu jest góra kupy. Tu jest myjka zewnętrzna. <clears throat> Tam mamy sianiarnię, belki. Tu są nasze różne pozamykane kłódki. Tu jest jakiś magazynek. Tu jest wyjście na pastwisko. Przyczepki, kozy.
Tu jest też stajnia, ale zamknięta, więcej kóz. Takie fajne kozunie. Takie słodkie. Cześć, kozunie. No cześć. Cześć, cześć, cześć. No cześć. Tak. Kozy takie słodkie. Możecie zobaczyć ząbki. Kuci, kuci, kuci. Kuci, kuci. Takie kłozy mamy. Fajne. Tak. Tak, no i tam jest też koziarnia. I tak dalej, i tak dalej, ale idziemy w stronę. Tu są jakieś traktory przechowywane. No i jeszcze dodam, że to nie jest stajnia, stajnia, tylko to jest farma. Po prostu tutaj jest dużo takich farm. Już tu nie ma. No tu macie śmietnik, że się tak wyrażę. Tu jest plac do jazdy, który dobrze znacie. Tu są różne boksy. Akurat tu chyba jest pusto. Tak. Tu jest pusto. Ale możemy wejść, zobaczyć. Takie boksiki. Takie skrytki. Kupa psia.
Jakieś widły. Jakieś stare, puste nastawy. Pusty pojemnik. I takie boksy. Jakaś mała dereczka. Małe matki. Schowek. Taki schowek śmieszny. Jakiś stary kask. Śmieszne. A tutaj stoi Dejzunia. Tak. Wejdziemy tędy. Taki widoczek. Tu pusty boks. Tu nasze graty. Część. Tak, tu mamy boks dla Daisy, jeszcze nie uszykowany. Tu będzie więcej słomy, siana. Tu boks Tidża. Tu kantorek czyjś. I tu będziemy sobie mieszkać teraz.
Ciekawe, czy jest... Jest światło. Uuu. Ekstra. Tu pewnie będzie mieszkać Amy. Będzie miała taki widoczek. A tu pewnie będzie mieszkać Amber. Albo na odwrót. No spoko. Taki boksik. I taki widoczek. Aha, to wodę będziemy sobie tutaj brać. Okej. Spoko. A tu jest pewnie część naszej paszarni. I spoko. No, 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 naprawdę fajnie. Spoko loko. Świeczka. Marigold and Clovers, okej. Ziółka. Tu są chyba wysłodki. Spoko. Tu jakiś obsrany wieszak. Tu jakaś ta. Jakiś stary czajnik. Maszynka niedziałająca. Spoko. No dobra, no i tak to wygląda. Mi się nawet podoba. Bliżej będzie przede wszystkim wieszak na derki. No nic, trzeba będzie to jakoś obmyślić, jak to. Fajnie, że światło jest przede wszystkim, bo tam nie było światła. A tu mieszka, tu mieszka kucyk mały.
No a tutaj macie nagranie, jak kobyły już stoją w nowych boksach. Tak więc dzięki za oglądanie. Nara, cześć, pa.